Cześć, witajcie. Mamy poniedziałek rano, godzina dochodzi zaraz ósma. Lecę sobie na odcinek koparkowy. Będziemy dzisiaj robić pod szamba, kopać zbiorni-, pod zbiorniki pod szambo, bo szambo to jest takie, wiecie, nowoczesne rozwiązanie dwudziestego pierwszego wieku. Ale zanim pojedziemy, to ogłoszenia matrymonialne. Niedługo jadę na targi na Hanower rolnicze, największe targi w Europie. To jest między dziewiątym a, żeby nie skusić, piętnastym listopada. Niemcy zawsze ustalają tak targi, żeby po prostu jak najwięcej było klientów. Ceny, że tak powiem, nie zachęcają do, do zakupów maszyn. No ale wiecie, rolnictwo się nie zatrzyma. Po prostu wytrzymają tylko ci duzi, tak? No i ci, co będą mieli kontrakty albo, albo umowy po prostu takie długoterminowe, tak? Ostatnio się trochę podziało u nas w kraju, bo rolnicy zaczęli strajkować. Nie wiem, czy jest w tym jakiś sens, ale no, ale jak nie będziemy robić nic, no to na pewno nic się nie zmieni, tak? Kolejne ratowanie, że tak powiem, sytuacji kolejnymi dopłatami, no to jest takie moim zdaniem bezsensowne, tak? Tu, żeby tylko cokolwiek cena drgnęła, to należy zablokować import, import z Ukrainy po prostu i tyle, tak? Dolewają, jak to mówią, do pełnego, do pełnego garka dolewają cały czas więcej i to się rozlewa i rozlewa i rozlewa i rozlewa i rozlewa i, i końca nie ma. Ukraińcy wymyślili sobie teraz patent, że wywożą to do Niemiec yy, statkami, a z Niemiec przyjeżdża to do Polski, tak? I to jest takie kolejne oszustwo, po prostu robi się nas w konia. Nie wiem, że tego nie idzie, nie idzie w żaden sposób opanować. Zakłady, duże zakłady pokupywały sobie rzepak z Ukrainy, czy nawet cukier, bo w tej chwili mówi się, ja nie mam tej informacji potwierdzonej na sto procent, że przychodzi po, y, ukraiński cukier, jest pakowany w kilogramowe opakowania, idą na markety, tak? I dlatego cena na marketach po złoty pięćdziesiąt cukier, tak?
A produkcja naszego cukru to jest tam gdzieś dwa sześćdziesiąt czy dwa siedemdziesiąt produkcja, koszty, tak? Na cukrowniach. Z tego co, z tego co tutaj informacji mi, że tak powiem, pośrednio dostaję, więc no nie sposób z tym konkurować, tak? To tak samo jak dziewięćdziesiąt sto dolarów za pszenicę w Ukrainie, no to macie dolar po trzy sześćdziesiąt, to se po-, policzcie, po ile oni kupują pszenicę na Ukrainie, tak? Jak my możemy z tym konkurować, jeżeli u nas y, wyprodukowanie, włożenie w hektar, w hektar y, uprawy pszenicy, no to jest jakieś trzy i pół, cztery tysiące, tak? Macie powiedzmy siedem ton pszenicy, siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć, pięć tysięcy, tak? W najlepszym wypadku, tak? A w tej chwili nawet po siedemset pszenicy nie idzie sprzedać, bo, bo takich cen nie ma, tak? W żniwa wiem, że klienci sprzedawali. Patrzę na zegarek, bo nie chcę tak za wcześnie jechać, nie ma, nie ma potrzeby stać na placu. Dokładnie tam nie wiem, który domek będziemy kopać, więc, yy, więc tutaj pięć minut wam zrobię do wstępu. Więc tutaj, jeżeli chodzi o te, no, dolewanie tego, te, tego zboża z Ukrainy, to, no to, to, to jest nie sposób, tak? Produkcja rolna, tak jak my w tym roku mieliśmy rzepak i trochę pszenicy, no to rzepak sprzedany po dziewięćset trzydzieści, dwa przecinek siedem tony, tak generalnie wyszło mniej więcej niecałe trzy tony, tak? To wiecie, to dwanaście hektarów, tak jak my, no to my sobie poradzimy, bo to najwyżej tam nie zarobimy albo no na zero, nie płacimy dzierżaw, yy, nie płacimy żadnych jakichś czynszów, innych rzeczy, no to tylko podatek zapłacimy i, i to, co w usłudze musimy zapłacić za koszenie, czy tak jak w tym roku za, za uprawę kultywatorem, za, za sianie, później za, za koszenie, tak? To wszystko musimy zapłacić, no to, to tak to wygląda, nie? No to nas, nas, no to tak przeważnie jak liczymy, no to tak trzy i pół tysiąca, no to musimy wybecalować na hektar średnio, tak? trzy i pół tysiąca, no to jak jest pszenica tam po, nie wiem, sprzedaliśmy po siedemset, no to u nas ta pszenica to nie plonuje jakoś tam wybitnie, tak? siedem tony pszenicy jak jest, no to już jest dobry wynik, bo my mamy takie ziemie od skrajnie słabych do, do gliniastych, które po prostu tak jak w zeszłym roku rzepak posiany na gliniastej ziemi, dwa hektary do przesiania był, tak? Więc to rolnictwo jest takie, jakie jest, tak?
Yy, moim zdaniem, yy, jeżeli chodzi o to, żeby te z cenami cokolwiek zrobić, to przy tej, przy tej aurze, że tak powiem, politycznej wspierania Ukrainy, na następny rok jest rokiem straconym, tak? Jeżeli nie zrobimy czegokolwiek, nie wiem, trzeba by było chyba wysadzić, że tak powiem, mosty czy, czy coś tam z, z Ukrainą, żeby nie szło to drogą lądową. A oni na to już tak patent mają, bo wywożą to do Niemiec. O, ciśnienie już jest. Przestał piszczeć. Wywożą to do Niemiec, z Niemiec jedzie to do, do Polski, z Polski rzepak jedzie do Niemiec, a z Niemiec rzepak y, ukraiński jedzie do Polski, więc, że tak powiem, pętla się na szyi zaciska. Jedziemy na robotę, bo, że tak powiem, mi nikt nie da, tak? Mi nikt nie dopłaci, mi nikt nie da do niczego. Ja muszę sobie zarobić, tak, na razie.